Dzień dobry, moi drodzy. Dziś czytanie na nów w rybach. No to jest taki nów, tak, spełniający nasze marzenia, nasze cele realizacji, realizację naszych marzeń właśnie, pchające nas do działania i zakończenia pewnych rzeczy i zaczęcia, rozpoczęcia nowego etapu, tak, w życiu. I jeżeli chcecie posłuchać głównych energii, zachęcam Was do obejrzenia poprzedniego filmiku, który zaczyna się od wodnika, tak? A teraz zaczniemy czytanie dla Skorpiona. Taki przekaz dla Skorpiona. Wyciągniemy trzy energie. No dobrze. Co na myśli? Proszę, siódemeczka kielichów, nie bój się marzyć. Właśnie ta główna energia była taka. 7 buław, chroń swój sukces i iskra wolności. Jeszcze wyciągniemy jedną energię. Proszę bardzo. A więc, mój drogi Skorpionie, nie bój się marzyć, takie przesłania dla Ciebie, chroń swój sukces. Bądź w takiej energii wolności, takiej dziecięcej radości, tak? I pożegnaj lenistwo. Z czym się kojarzy to, żeby pożegnać lenistwo? Myślę, że w Twoim przypadku tutaj ważne jest, żeby się otrząsnąć. Otrząsnąć się z jakichś trudnych zdarzeń, z jakichś trudnych przeżyć. Otrząsnąć się i wziąć się z barami, z życiem za bary, o tak. Wziąć się za życie, <laughs> tak, <laughs> no dosłownie. Wziąć się za życie, tak? Ruszyć do działania, żyć, po prostu żyć. Te zgliszcza, które zostały po jakichś złych doświadczeniach już zakopać, zakończyć, tak? I nie bać się marzyć, otworzyć się tą nową energię na marzenia, na nowe marzenia i w tym wszystkim chronić swój sukces. Pamiętaj, że nawet odniesiesz jakiś mały sukces, to jest twój osobisty sukces. Mogą pojawić się ludzie, którzy będą ci nawet tego zazdrościć, wiesz, ale ty będziesz go bronił. Broń i broń swojego sukcesu. Nigdy się nie poddawaj. Jeżeli ktoś ci nawet mówi, robisz coś i ktoś ci mówi, tak dołuje cię po prostu, tak? Po co ty to robisz? Nie wyjdzie ci. Nie załamuj się, tylko idź do przodu, nie przerywaj swoich działań, bo to jest właśnie ważne. Z taką dziecięcą radością rób to. Pokonuj te przeszkody, tak? Pokonuj te przeszkody i idź do przodu. Także takie konkretne przesłania dla Ciebie. Nie bój się marzyć, chroń swój sukces Bądź w energii wolności, dziecięcej radości takiej, działaj i pożegnaj lenistwo, tak? I pożegnaj lenistwo. Tak jak powiedziałam, to lenistwo dotyczy właśnie tego, żeby z tej takiej opieszałości, z tej takiej nudy, z tego nic nie robienia, tak? Wziąć się za to życie. Tak dosłownie, ja tak to rozumiem, tak? Pożegnać to lenistwo, wziąć się za życie, zacząć żyć. Zacząć żyć, tak? Tyle, drogi Skorpionie. Tyle dla Ciebie, drogi Skorpionie, tak? I teraz Strzelec. Ok. I teraz dla Strzelca. Co na myśli? Co na emocjach? I co na działaniach? Tu są bardzo dobre karty na wyjście z deficytów. Piąteczka denarów mówi: wyjdź z deficytów, wyjdź z deficytów takich finansowych, dosłownie, drogi Strzelcu, dosłownie z deficytów finansowych. Ten nów pokazuje Ci, że może być wzrost, tak? Kiedy ten księżyc przybiera, może być ten wzrost deficytów, bo karta świata pokazuje Ci, możesz wszystko. Możesz naprawdę wszystko, możesz dużo i nie bój się. Bądź w tej energii takiej wrażliwości, widzenia wszystkiego dookoła, skupiaj się na ważnych rzeczach dla Ciebie. Są one bardzo istotne w tym czasie. Nie bądź rozproszona, bądź życzliwa, wrażliwa, z wielką opiekuńczością podchodź do innych i zaopiekuj się sobą. Zaopiekuj się swoimi finansami, bo to jest bardzo ważne. Oceń swoje finanse, oceń swoje deficyty, tak? Oceń swoje nadwyżki, zrób sobie takie szufladki finansowe. Przeznaczam jakąś kwotę na to, to przeznaczam na to, to przeznaczam na to i czeka Cię ta meta. Będziesz na tej mecie, czyli taki koniec i początek jednocześnie, tak? Zaczniesz coś nowego, zaczniesz taki stabilnie finansowy etap w swoim życiu, jeżeli wyjdziesz z tych deficytów, deficytów finansowych, poprzez różnego rodzaju działania, które pomogą Ci z tego wyjść, tak? Czyli załatwianie różnych spraw, ułożenie swoich spraw, takich finansowych, Czyli nie wydawanie pieniędzy na coś, co nie jest konieczne, tak? Przeanalizowanie jakichś umów bankowych, pójście do banku, jeżeli są jakieś kredyty i dogadanie się jakoś, tak? Bo są jakieś na pewno możliwości, z których możesz skorzystać i bądź w tej energii nie takiego załamania, nie takiego zadręczenia siebie, tak? Z tego powodu, tylko właśnie postaw sobie taki cel i dąż do niego, że wychodzisz z deficytów finansowych, tak? I bo jest dużo, papież to taki spokój, wiedza, mądrość, więc na pewno kogoś takiego spotkasz na swojej drodze, kto pomoże tobie właśnie wyjść z tych deficytów i ruszysz znowu, tak? Dojdziesz do tej mety i zaczniesz od początku, tak? Zaczniesz od początku to, drogi Strzelcu, i zaczniesz realizować swoje właśnie takie odkładanie pieniążków, a nie tylko dokładanie do czegoś, tak? Dokładanie. Bardzo dziękuję za to takie czytanie, więc jesteś już na mecie, wyjdź z deficytów, bądź w tej energii takiej bogini wolności, postaw sobie cel, jest wiele horyzontów, jesteś mądrą osobą, spokojną osobą, możesz to wszystko zrealizować i Twój partner powinien Ci w tym pomóc, mój drogi Strzelcu, tak? Bo wyszła tu taka para, królowa kielichów i król kielichów, czyli w takich energiach Wy to możecie realizować, tak? Proszę bardzo, wielka jakaś miłość, uczucie, co pomoże Ci właśnie realizować te wyjście z deficytów, czyli fajnie, fajnie. I został nam koziorożec, czyli czytanie dla koziorożca. Przetasujemy energię. Czytanie dla koziorożca na nów w rybach. Czytanie dla koziorożca na nów w rybach. Dobrze, wyciągniemy trzy karty dla koziorożca na myśli, na emocjach i na działaniach. Pokazała się tutaj król buław, osoba, tak, która na pewno będzie Cię wspierała i zapraszała do działania. Ty musisz porzucić opieszałość, tak, i podziękować sobie za ciężar w pracy, który już się kończy. Ty przeszłaś jakąś taką długą drogę doświadczeń i związana jest ona z pracą, widzę. Więc myślę, że drogi koziorożcu, Możesz sobie podziękować za to, że wyciągniesz doświadczenia i wytrwałaś w tym, tak? W tych problemach, w tej sytuacji, która zaistniała w tej pracy i wytrwałaś w tym, przetrwałaś, przeanalizowałaś swoje błędy i możesz sobie za to podziękować, tak? Podziękuj sobie za ten trud, który włożyłaś w to wszystko. Ważne jest, żeby porzucić opieszałość i zadbać o tą taką równowagę finansową, tak? Bo to jest też związane z pracą. Pomoże Ci w tym władca odwagi, król buław. On zaprasza Cię do działania, przede wszystkim do działania, tak? Więc działaj, moja kochana, ale dobierzemy jeszcze jedną energię. Tutaj jest taki spokój i wewnętrzny rozrachunek, być może związany właśnie z tymi buławami, taki wewnętrzny rozrachunek, taka samotnia, przemyślenie tego wszystkiego, tak? Pozbycie się tego ciężaru, tego balastu, który Ci ciążył. To jest taka właśnie, ja to zawsze mówię, to jest takie boskie światło, ta nadzieja, światło to nadzieja, pozytywna ta energia, tak? Która na pewno do Ciebie dotrze. Zobaczymy, no pewnie, ponieważ jest w Tobie moc, ponieważ jest w Tobie moc i siła i odnajdź to, drogi koziorożcu, ponieważ mówię, po jakichś przejściach w pracy, po jakichś perypetiach dużo, dużo energii z Ciebie zeszło, takiej pozytywnej, tak? Ale Ty doświadczyłaś dużo dobrego i doświadczyłaś też złych rzeczy, ale przeanalizowałaś wszystko i możesz sobie podziękować, że wytrwałaś w tym wszystkim do końca. Być może jakiś projekt się kończy, ciężki dla Ciebie, ciężki fizycznie, ciężki emocjonalnie, tak? I podziękuj sobie za to. Znajdź sobie siłę, żeby wytrwać do końca poprzez wyciszenie, tak? Poprzez wyciszenie emocji. Fajnie, fajnie. I tyle na tą chwilę, drogi koziorożcu. Dziękuję Wam serdecznie i życzę wspaniałego nowiu w rybach. Do widzenia.